Nie stawiaj łóżka na środku pokoju. Większość sypialni nie jest taka duża. Jeśli wstawisz łóżko na środek i dociśniesz szafę do ściany, ledwo zostanie ci miejsce, żeby się ruszyć. O biurku zapomnij. Dlatego warto zaprojektować to mądrzej. Najpierw sufit podwieszany i miejsce na zabudowany klimatyzator. Ukryty zajmuje mniej przestrzeni. Przy zagłówku łóżka zrób szafki. Możesz tam trzymać zapasowe poduszki i koce. Dodaj szafki wiszące na torby, a po zamknięciu wszystko wygląda schludnie. Po środku zostaw wnękę jako stolik nocny. Następnie ustaw łóżko i dodaj miękkie panele na ścianach, dla wygody. Obok łóżka postaw wysoką szafkę z szufladami na dole, świetna do przechowywania drobiazgów. Na górze możesz trzymać książki lub dokumenty, a obok zamontuj gniazdka i włączniki, żeby wygodnie ładować telefon w nocy. W rogu ustaw dużą szafę, jest pojemna, niemal jak garderoba. Zamknij drzwi, a pokój od razu wygląda na bardziej uporządkowany. Obok kolejna szafka, góra na drobiazgi, dół na sukienki. Przy oknie zbuduj niską ławkę z szufladami. Ukryjesz w niej rzeczy, których nie używasz. Na wierzchu połóż materac, tworząc przytulne siedzisko. Obok blatów w formie biurka, szuflady i półka na książki. Obok zamocuj tablicę na szybkie notatki. W takiej aranżacji twoja sypialnia zyska mnóstwo miejsca do przechowywania, wygodny kącik do pracy i dużo przestrzeni i swobody. Daj znać, co myślisz o tym.